Siemaneczko ludziska, to jest gra Neverwinter Nights dwa i dzisiaj będzie kolejna konkurencja. Postaram się zrobić całą kampanię, ale to tak. Najpierw zobaczmy ten konkurs. Coś... A, przy mnie jest, ale gdzie? Hmm. Ta moja postać najlepsza. Nie, czemu taką ją stworzyłem? Nie dostaniesz więcej miodu. Wypiję go. Hep. Lewy dżąg, laszko bok. Dożynkowy miód, ludziska, ziemniutki dożynkowy miód. Poprosimy o dożynkowy, o dożynkowy miód. Co? O nie, nie wy. Widzę, że jest z wami panna Fen. Nie zapomniałem, co zdarzyło się rok temu, młoda panno. Nawet jeśli ty zapomniałaś. Hmm, może lepiej pójdziemy. Tak, to co się działo na dachu, wywijanie biodrami i ta wulgarna piosenka. Nie, w tym roku, moja panno, zmykajcie już wszyscy. Wywijanie biodrami. Haha, spójrz na jej policzki, ale spiekła raka. Na policzkach ja tam nic nie zauważyłem. Powiedzieliście mi, że zmyliście to. Hmm. A niech nam zaśpiewa, zaśpiewaj nam. Ech. Okej. Nie dziękuję, nie bez wypicia wcześniej całego dzbana miodu. Nawet nie sądziłam, że znam jakieś sprośne przyśpiewki. No, czyli ten dzban miód jest jak alkohol albo jakoś tak. Z tego co wynika. Okej, tutaj nic nie możemy zrobić. To jest o, konkurs. Niezła świnka, co? Ta wielka tam to moja, sam ją wyhodowałem na specjalnej karmie. Hmm, coś mi ona nie pasuje. Mówiłem już, że nie dostaniecie miodu. Okay, jak nie pamiętacie, w poprzednim odcinku zrobiłem e, dożynkową bójkę. Dzisiaj zrobię, e, postaram się zrobić konkurs talentów, ale jakoś tak. Tak, konkurs talentów. Hmm, pod czym przyciskiem był czarowanie? Aha. Leczenie, przywołanie chowańca. Pisanie zwoju mi się nie przyda. To możemy wyrzucić. Ale coś się nie chciało wrzucić. Przywołanie istoty. To się przyda. E, drugie to jest powiększenie, mróz, tknięcie i jakiś taki, wiecie, yy, kwas. Okej. Okej, tutaj chyba nic już nie możemy zrobić. Powiększenie osoby. Hmm, może zadziała.
Is liking
Nie. To nadal będzie zero? Czy jak odpocznę, to już będzie normalnie?
Sure, yes.
Hmm, czemu mi się zmieniła postać? Nie wiem. Ale... Hmm, może spróbujemy odpocząć. Dotyk zmęczenia. Nie o to chodziło. Unieszkodliwienie urządzeń. Hmm, ciekawe, to może mi się przydać. Rozprysk kwasu. Odpocznę, może zobaczymy, czy się uda. Tak, mamy już z powrotem.
Naikin Zong.
Dobra, to było bez sensu, bo po co mamy powiększać świnię, która i tak jest już, już ogromna. Ale to tak jest. Tam jest kurczak. A właśnie, może to rozbrajanie jej. Nie, nie, nie dotykaj tego. Może uda się unieszkodliwianie urządzeń. Nie możesz użyć tej umiejętności. Nie, nie tak. Najwyraźniej nie możemy. Okej. Hmm, dobrze. Dobra. To idziemy teraz już do jakiegoś... O, konkurs talentu. Tylko jeszcze wyłączymy, żeby nam się nie świeciło to. I idziemy. No, tu już jest ten konkurs. Nie wiem, po co ja dawałem znacznik. Orle.
Get in step. Follow me.
Z chęcią obejrzę twój występ, Amy. Bo tutaj Amy będzie występowała ze swoimi czarami. Szybko, szybko, wszyscy czekają na ciebie, kochana. Czekają na mnie? Hmm. Oczywiście, żonglowanie i kukiełki nie są złe, ale dzieci chcą oglądać magię i ja też. No, Amy to jest zdecydowanie magii. Chochliki w moim żołądku mówią nie, ale to będą oglądać tylko dzieci, tak? Tak jest, na pewno ci się uda, niech ją pochwalimy. Może będzie znacznie lepiej jej. Okej. Tutaj mamy ten konkurs, ja go wyłączę. Dziennik, dziennik, na czym był dziennik? Nie, to wyłączanie tego. Zobaczę w opcji, jak będzie łatwiej. O, jest ustawienia klawiszy. Gra. Dziennik pod J. Okej. Konkurs talentu. Czar, czar przywołanie istoty. Aha.
Yen Pei Ye Koro.
Okej. Okay. Wilk. Przywołaliśmy wilka. A teraz rzuć powiększenie osoby na Bevila. Bevil to jest nasz ten sojusznik. Ten przyjaciel nasz. Tylko że muszę odpocząć, bo niepotrzebnie zużyłem wcześniej. Okej. Powiększenie.
Naikin Zong.
Bevil Starling.
Jaka twarz powiększona. Lol. Aby zakończyć swój występ, Amy musi rzucić ofensywny czar. To pewnie o ten kwas, ale jaka twarz powiększona. A tutaj troszeczkę plusów i minusów, to też jest fajne. Ta gra troszeczkę przypomina R P G. Double. Świetnie, czary Amy zachwyciły publiczność. Porozmawiaj z Rytą Sarling, by otrzymać nagrodę. To było niesamowite, młoda damo. Mamo, wszystko w porządku? Czy to jest jego mama? Hmm. Minęło dużo czasu, nie przejmuj się. Na pewno wygracie konkurs. To było dla nas wielkie przeżycie. Aha, prawie zapomniałam. Dostałam te zwoje od Tarmasa. Powiedział, żebym je dała, żebym je dała jego, ucze-, jego uczennicy i przyjaciołom. No, no, niezły pokaz. Orlen. Okej. Tarmas nieźle was wyćwiczył ciebie i Amy. Zapowiadacie się na świetnych magów. I zastanawiałem się, czy nie zerknięcie może na wieprzka. Wieprzka? Tak, ta wielka bestia Lewego Jonesa nazywa go swoją mistrzowską świnią, ale dla mnie to sztuczka, oszustwo. Nigdy wcześniej nie widziałem takiego wieprzka, a mam oko do wieprzków. Moim zdaniem został zamagiowany, zaczarowany, ale nie mogę tego udowodnić. Dobrze, pójdziemy spojrzeć tego wieprzka. Bardzo ci jestem wdzięczny, to ten wielki na końcu. Jeśli wykryjesz mnie magię, wróć i od razu mi powiedz. Okej. To teraz... Okej. O, mamy nowe czary. To możemy automatycznie... E, automatycznie możemy przeciągnąć sobie, ale najpierw mam jakieś do rozdania atuty, umiejętności. Hmm. Nigdzie tego nie ma. Okej. To wyjdźmy z tego i dajmy te czary już. Nie, takich nie znajdę. Tu mam. Mniejsze rozproszenie. Prze-, przeciągniemy to sobie. To jest futro Daguna, albo jakoś tak. Przywołanie istoty dwa. Hmm. Hej, to może nam się później przydać.
Yes, indeed.
Ty masz coś w tym swoim ekwipunku? Nie, nic nie masz. A Amy też nic nie ma. Okej, dobra. To idziemy tam do tego wieprzka. Tam, gdzie byliśmy wcześniej, a nie wiedziałem, o co chodzi. To najpierw tam nie ma jakiegoś konkursu. Najpierw sobie odpocznę, żeby było. Yy, i zobaczę jedną rzecz w ustawieniach. Hmm. Nie, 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 nie.
Wykonaj domyślną czynność, różne, nie. M G, nie. Kamera też nie. No trudno, nie ma w opcjach. Okej, odpoczęliśmy. S I drużyny. Odpoczynek i wyświetl menu gracza. Hmm. Postać. Nigdzie nie ma o tym, jak rozdawać te atuty. O, mamy różne rzeczy. Co by tutaj jeszcze sprawdzić? No dobra. Szybkie czarowanie. Aha, to jest to, to możemy to włączyć. Tryby. Co to są tryby? Aha. Tu w boku. Opis. Hmm.
Sure, yes.
Okej, to chodźmy już tam do tego wieprzka. Weźmy, zobaczmy. Identyfikacja. Nie, nie da się. Do niego też się nie da. Szkoda. Najpierw wejdź, po prostu podejdźmy do wieprza.
Well, Orlin's right. This pig's been enchanted. It's a faint aura, so it could have been a simple enlargement spell, or maybe a potion.
Masz jakiś pomysł, Amy Beryl? Skąd Lewy Jones mógłby wziąć magiczną miksturę?
Galen's been known to bring special orders from the city, and he keeps them quiet, too. He's good about that.
Or maybe Louis got it from one of those travelers who's gone missing on his land. Remember that bard last season?
Zaginęli?
Louis offered to guide him into the swamp, and he never came back out again.
To on jakiś psychopatą? Możesz rozproszyć zaklęcie?
Well, Retta did give us a scroll of Lesser Dispel.
Ej.
All I'd have to do is read the words.
Wait a minute, uh, shouldn't we say something to Louis? He's a foul old wretch, but we ought to give him a chance to withdraw his pig from the contest before he's shamed in front of everyone.
No w sumie trochę racji, Beryl. Dajmy mu szansę. Mm, sam sobie jest winien. Nie, słuszna uwaga. To nie warte naszych wysiłków, to w ogóle odpada. To dajmy to drugie. Okej, dobra, to najpierw z nim pogadajmy. Czego chcesz? Moja świnia jest o tam, podziwiaj ją, nie mnie. Wiem, że twoja świnia została zaczarowana. Ty to niby wiesz, tak? Nie wystarczy wiedzieć, trzeba mieć jeszcze jakieś dowody. Powiem, że kłamiesz, że rozpuszczasz plotki na polecenie tego barana Orlena. On jest nawet fajny. Przez cały rok ględzi, jak to wygra ten konkurs. A no a jak się okazuje, że go pokona, płaci wam, żeby mnie czynić. Oczywiście całkiem możliwe, że ja zapłaciłbym wam więcej, że, żebyście trzymali gęby na kłódkę i powiedzieli Orlenowi, że nie oszukuje.
Nie, nie damy się. Słuchaj, no, co cię nie obchodzą tacy Orlen wieśniacy? Lepiej nie. Lepiej tak nie mów o nim. Mówią, że jesteś wynaturzeniem, że miejsce takich jak ty jest pod ziemią. Nic im się od ciebie nie należy. Tobie też się nic nie należy. Zapamiętaj to. Zawsze będziesz wrogiem dla prostych ludzi, czy będziesz zgrywać bohatera, czy nie. I tak zawsze będą oceniać cię po wyglądzie. Zmykaj, zanim powiem twojemu ojcowi, że oczerniasz mnie i moją świnię. Okej, jak nie chcę, to zrobimy tym zaklęciem mniejsze rozproszenie. Przygotowanie i zmniejszamy. Jaka malutka. Niech was diabli wezmą. Zobaczcie, co zrobiliście z moją świnią. Okej, to wróćmy do Orlena i pogadajmy z nim. Pułapka czerwona, ale nie o to nam chodzi. Tu jest Orlen. Okej. Nie, niezłą minę miał ten wieprzek. Haha, przez kilka godzin miał przyjemność być wielkim opasem, górować nad starszymi od siebie, a teraz znowu wrócił do swojej niepozornej postaci. Na pewno dojdzie dzisiaj do niezręcznej sytuacji w chlewie. Mhm. Potem na pewno nikt już nie spróbuje zaczarować wieprzka w tym konkursie. Niemiło patrzeć na upokorzenie lewego, ale sam tego chciał. Cieszę się, że mogliśmy pomóc. Oczywiście należą się wam podziękowania, ale ja mam dla was coś jeszcze. To suszona wieprzowina. Jest twarda i sucha, ale smakuje niebiańsko i wytrzymuje dłużej niż złe wspomnienia. Jest dobra na dłuższą podróż, jeśli kiedyś zamierzasz się gdzieś wybrać. Dziękuję, Orlen. To żaden kłopot. Okej, pierwsza konkurencja by zro- zrobiona. Weźmy jeszcze jedną, zróbmy. Na szybko, albo nie. Zrobiliśmy już dwie. To są piętnaście minut. Nie chcę robić za długich tych filmików. Okej, dobra. Ale komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Dawajcie łapki w górę. Trzymajcie się. I cześć, ja jeszcze sobie tylko zapiszę grę. Okej, to do następnego.